Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o tym, jak Janusz Palikot wykończył finansowo, zresztą razem z Kubą Wojewódzkim, połowę Platformy Obywatelskiej i celebrytów z tą platformą związanych. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, najlepiej w mailach. I tak, Janusz Palikot aresztowany, robi się coraz większa afera. A zaczęło się wszystko, zacznijmy tu od samego początku, zaczęło się wszystko w dziewięćdziesiątym roku, kiedy Janusz Palikot, mając dwadzieścia sześć lat, no urodzony w sześćdziesiątym czwartym, zaczął zakładać, jak wcześniej filozof, zaczął zakładać firmy produkujące alkohol. Początkowo była to firma produkująca tanie wina musujące, takie nie do końca prawdziwe. Później Polmos lubelski, Żołądkowa Gorzka. W pewnym momencie, znaczy dosyć szybko, gdzieś tam pod koniec lat dziewięćdziesiątych czy na początku dwudziestego pierwszego wieku Palikot zostaje jednym z najbogatszych Polaków, zajmuje gdzieś tam pięćdziesiąte miejsce z majątkiem trzysta trzydzieści milionów. Znany jest jako członek Komisji Trójstronnej, czyli należy do grupy, do organizacji, w której znajdujemy nazwiska najwybitniejszych masonów i innych ważnych światowych osobistości, czyli między innymi Dawid Rockefeller, założyciel tej organizacji, Brzeziński, współzałożyciel, Zbigniew Brzeziński, współzałożyciel tej organizacji, John Rockefeller czwarty, syn Dawida Rockefellera, Henry Kissinger, Jimmy Carter, Dick Cheney, Bill Clinton, z Polski między innymi Andrzej Olechowski, z którym Palikot ściśle współpracuje, ojciec Maciej Zięba, Jerzy Baczyński, redaktor naczelny tygodnika Polityka, Marek Belka i tak dalej. W czerwcu dwa tysiące piątego roku Palikot rozpoczyna działalność polityczną, wstępuje do Platformy Obywatelskiej i do jej struktur lubelskich, od razu wchodzi do Sejmu, od razu staje się ważną osobistością w Platformie Obywatelskiej. Tak się dzieje przez wiele lat. W końcu występuje z Platformy Obywatelskiej, zakłada Ruch Palikota, kończy jako kandydat na posła z lewicy, ale nie wchodzi do parlamentu i w międzyczasie sprzedał te wszystkie firmy. No i teraz, kiedy wychodzi z polityki, to wraca do biznesu alkoholowego i tutaj zakłada różne firmy i yy, idzie mu coraz gorzej. Yy, Zakłada więc firmę razem z Kubą Wojewódzkim w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, mającą produkować, produkującą do dziś, prawie do dziś wódki z dodatkiem oleju konopnego, czyli taki potrzeb idzie, że wódka z marychą. Tylko tyle, że te wódki kosztują tam od siedemdziesięciu złotych do czterystu złotych za butelkę. Nie bardzo idą. Palikot próbuje różnych nowych biznesów, między innymi ogłasza, że zakłada restaurację w centrum Lublina. Tam była jedna z najstarszych, najsłynniejszych restauracji. Ona w tym miejscu splajtowała z powodu kowida. No i Palikot wygrywa przetarg na wynajęcie tego lokalu, ogłasza, że będzie super restauracja, że on będzie kelnerem i przez dwa lata płaci czynsz. Czynsz wynosi siedemdziesiąt tysięcy miesięcznie, więc koło półtora miliona zostaje wrzuconych w błoto i to pokazuje, no, jakie są te biznesy Palikota. I od pewnego momentu zaczyna, szukam słowa, no, tworzy pewne projekty, o tak to określajmy, które polegają na ściąganiu pieniędzy od ludzi. Tutaj informuje, że można dużo zarobić, informuje, że to jest akcja, która ma spowodować, żeby banki przestały zarabiać pieniądze, bo ludzie mu będą pożyczać, on będzie im oddawał i w ten sposób banki nie zarobią, ludzie zarobią. No i yy, zaczął od majątku, kiedy wstępował do P O, trzysta trzydzieści milionów, dochodzi do poziomu, jak niektórzy twierdzą, trzysta trzydzieści milionów długów i coraz więcej czarnych chmur zbiera się wokół niego i w czerwcu dwa tysiące dwudziestego Trzeciego ta Komisja Ochrony Konsumenta, czy jak to, jak to się tam nazywa, jakoś inaczej się nazywa, nakłada na niego karę milion złotych, stwierdzając, że podaje fałszywe informacje i ukrywa pewne informacje w tych wszystkich ogłoszeniach związanych ze sprzedażą akcji. Ludzie kupują akcje od pięciu tysięcy, bo to najmniejsza suma, po kilkaset tysięcy. No i łatwo się domyśleć, kto wspiera tutaj finansowo Palikota i zarazem zamierza na nim zarobić. Wojewódzki daje twarz, pojawia się w reklamach i twierdzi, że nie był, bo Wojewódzki wydaje w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego oświadczenie, że wycofał się z tych wszystkich biznesów Palikota i też czuje się oszukany i że nigdy nie był w żadnym zarządzie, że jest ofiarą. Śpiewak, ten słynny działacz lewacki z Warszawy, zamieszcza informację, że Wojewódzki mija się z prawdą, bo jest w zarządzie przynajmniej jednej firmy. Ale wracajmy do czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No więc ten urząd ogłasza, że, że ta inicjatywa Palikota no, wprowadza ludzi w błąd, kara milion złotych i nakazuje ogłoszenie w mediach przyznania się do winy, do winy Palikota, pokazania prawdy o, o, o tej całej inicjatywie ściągania pieniędzy od ludzi. I Palikot nie zamieszcza takiego, takiej informacji, natomiast zaskarża ten urząd do rzecznika finansowego, do sądu, mówiąc, że to jest akcja PiS, która, akcja polityczna, która chce przeciwnika politycznego zniszczyć, chce ugodzić Platformę Obywatelską. No i sprawa się ciągnie, ciągnie, ciągnie. Są wybory, przed wyborami Palikot daje do zrozumienia, że jak Platforma wygra i PiS przestanie go niszczyć, to on się odbije i wszystko będzie w porządku. Jednak w styczniu Wojewódzki, jak mówiłem, wycofuje się z tego interesu, mówi, że czuje się oszukany. Ludzie piszą, że oni się czują oszukani, ale przez Wojewódzkiego, bo zawierzyli mu, no szczególnie taki tandem Palikot Wojewódzki, no to jak mówią, że się zrobi wielki biznes, no to na pewno się zrobi wielki biznes i niektórzy twierdzą, że oszczędności życia włożyli i nigdy ich nie odzyskają. Palikot ogłasza jakąś <clears throat> propozycję ugody z wierzycielami. Ta propozycja ugody jest no, śmieszna, bo to mają dostać dwadzieścia pięć procent tego, co pożyczyli w ciągu dziesięciu lat w ratach, a resztę w akcjach firmy. Nie, ale tutaj się zatrzymajmy na chwilę. No właśnie, kto? Bo teraz prokuratura mówi o siedemdziesięciu milionach złotych, ale inni mówią dwieście milionów, trzysta milionów, ponad trzysta milionów. Kto dawał pieniądze Palikotowi i, i, i kto zawierzył Wojewódzkiemu, kto stracił pieniądze? No i odpowiedź, że oczywiście nie katolicy, nie prawicowcy, nie konserwatyści, tylko ludzie z samego P O, z otoczenia P O, ci, dla których P O to jest superpartia, ci, dla których lewica jest super, super, celebryci związani z Platformą Obywatelską i z lewicą. W tych wszystkich Palikot uderzył, no bo dawali mu swoi, swoi swojemu, zapewne niektórzy dawali te pieniądze po to, żeby ratować Palikota. No i wszystko się dalej toczy, toczy, toczy. Mamy październik dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli już rok i trzy miesiące od tego momentu, kiedy ogłoszono, że Palikot oszukuje ludzi i dopiero teraz następuje aresztowanie. I Palikot wierzył w to, że Platforma go uratuje. Platforma go nie uratowała. W poprzednim programie o Palikocie ja twierdziłem, że to zemsta Tuska, znaczy twierdziłem, no stawiałem taką hipotezę, że może to jest zemsta Tuska, bo Palikot w pewnym momencie, e, współpracując ściśle z Olechowskim, e, współpracując ściśle zresztą wcześniej, dawno, dawno z Komorowskim, e, przyjaciel Bronisława Komorowskiego, razem polowali, no, Palikot naraził się bardzo Tuskowi, a jak wszyscy wiemy, Tusk pamięta wszystkie urazy i potrafi się zemścić. Ale myślę, że, znaczy pytanie, czy Platforma, czy masoneria mogła uratować Palikota. Znaczy, czy to jest faktycznie, jak twierdziłem w poprzednim programie, jakaś rozgrywka wewnątrz masonerii? Teraz już tego taki pewny nie jestem, choć minęło od poprzedniego programu jeden dzień. Dlaczego nie jestem pewny? Dlatego, że no, jak się zacząłem głębiej wgryzać w, w problem, to doszedłem do wniosku, że Palikot zaczął się zachowywać całkowicie irracjonalnie i Brnął w, no, w coraz bardziej wielki krach swojej firmy i siebie. On, jak twierdzi, swoje wszystkie nieruchomości oddał na, znaczy one poszły na ratowanie jego firm. No i teraz być może Platforma czy masoneria, znaczy na pewno Platforma i masoneria by mu pomogły, gdyby i pewnie ktoś do niego trafił i proponował mu różne racjonalne rozwiązania, restrukturyzację i tak dalej. A Palikot się dalej upierał, prawda? To jest ta cecha istotowa masonów, znaczy Palikot nie tylko był w Komisji Trójstronnej, ale głosił wszem i wobec takie poglądy typowe dla masona. Był taki wywiad w Gazecie Wyborczej, gdzie on mówi o reinkarnacji i mówi, że aborcja nie jest problemem, znaczy jest problemem indywidualnym, ale nie jest problemem społecznym, bo jest reinkarnacja i dusza wchodzi w dziecko dopiero w momencie jego urodzenia, więc przed urodzeniem to w ogóle nie jest człowiek, tylko ciało, prawda? Reinkarnacja to podstawa. W każdym razie cechą takiego rasowego masona jest pycha. To, to szatan zrodził się pychy, z pychy i pomocnicy szatana na ziemi zrodzili się z pychy, więc tutaj wydaje się, że ta pycha Palikota zaprowadziła go na skraj przepaści i strąciła go w tą przepaść. I, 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 i nikt nie mógł mu pomóc. Nikt naprawdę nie mógł mu pomóc. No i teraz pytanie, czy to aresztowanie jego w tej chwili, czy to było jakby już wymuszone, że, że musieli go w końcu aresztować, czy był jakiś inny powód. No tutaj nie, nie dojdziemy, ale zauważmy, że te biznesy Palikota powinny zostać przecięte przez PiS w czerwcu. PiS chyba się przestraszył, z jednej strony PiS się przestraszył, no, że będą go oskarżać o, o niszczenie tego typu Platformy Obywatelskiej i, i nie chciał tą drogą iść. Z drugiej strony Palikot no, odwołał się do sądu i ten sąd y, działał bardzo powoli, działał i działał i działał. Prokuratura też działała bardzo powoli, co ciekawe, no ale to PiS nie, nie opanował przecież prokuratury do końca, szczególnie tych prokurator, prokuratur lokalnych. No i w zasadzie jakąś winę ponosi tutaj państwo PiS, które nie ujawniło, jakby nie zatrzymało tego procesu defraudacji. No i teraz mu-, musiało coś z tym zrobić Platforma, za Platformy, prokuratura i sądy, i nie zrobiła, prawda, bo momentem takim kluczowym był styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy Wojewódzki, Kuba Wojewódzki, Jakub Wojewódzki z hukiem się wycofał z tej inicjatywy, odciął się od niej i wtedy też się zrobił wielki szum i zaczęła się tworzyć organizacja ofiar Palikota, która ma swoją stronę na Facebooku. No i tutaj powinna, w tym momencie powinna wkroczyć prokuratura, policja i nie wkroczyła, prawda? Czyli to, co, za to, co działo się od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego do końca września dwa tysiące dwudziestego czwartego odpowiada P O. I no jest pytanie, czy dlatego Palikot mógł szaleć w tym okresie i być bezkarnym, że był masonem, że, czy dlatego, że P O w ogóle nie zwróciła na to uwagi, bo zajmowała się tropieniem przestępców z PiS, czy dlatego, że po prostu koledzy z P O chronili tak długo Palikota, aż do momentu, kiedy już go chronić nie byli w stanie. W każdym razie fakt, że Palikot bezkarnie funkcjonował między styczniem a wrześniem dwa tysiące dwudziestego czwartego, doprowadził do sytuacji, że tych dłużników pojawiło się o wiele więcej, prawda? Że ta suma urosła prawdopodobnie do ponad trzystu milionów. No ale tak, mamy drugi Amber Gold. Ktoś powiedział, że Amber Gold to był pikuś przy tym, co zrobił Palikot, bo przynajmniej Amber Gold pierwszym, wielu pierwszym inwestorom nie tylko zwracał zainwestowane pieniądze, ale przekazywał wysokie zyski, a tutaj nikt nic nie dostał. Wszyscy dali, wielu dało, nikt nic nie dostał z powrotem nawet tych pieniędzy, które dał. I Amber Gold dotykało różnych ludzi, cały przekrój społeczny. Prawda? Naiwni, trudno powiedzieć, w każdym razie ludzie inwestowali, wierzyli, no, że jak taka wielka firma funkcjonuje, ma linie lotnicze, no to nie oszukuje. A tutaj no, sprawa była czysta. Palikot Wojewódzki. No to kto dawał pieniądze, prawda? No tylko przyjaciele, tylko ci, którzy myśleli tak samo. Więc te trzysta trzydzieści milionów to są pieniądze zabrane ludziom Platformy Obywatelskiej, celebrytom związanym z Platformą Obywatelską, ludziom z lewicy, ludziom wierzącym w lewicę, prawda? Także tak to jest. Pan Bóg tak działa, prawda, że kiedy pojawia się jakieś zło, to Pan Bóg kieruje to zło, rozwiązuje ten problem często w taki sposób, że w końcu to zło wraca do tych złych, prawda? I, i tutaj tak się, tak się stało. Żaden porządny człowiek, który reprezentuje prawdziwe wartości, który jest katolikiem, tutaj swoich pieniędzy nie stracił. Dziękuję bardzo.